Amen. Ewangelia na niedzielę, Ewangelia na święta, przed nami czwarta niedziela okresu Wielkiego Postu i usłyszymy podczas naszej liturgii, a my się przygotowujemy także do naszej osobistej modlitwy ze stronicą Ewangelii, usłyszymy fragment z trzeciego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. To część, zakończenie rozmowy Jezusa z Nikodemem. Zaraz ten tekst zobaczymy na planszy. Troszkę będzie chyba za bardzo kolorowy, ale specjalnie wiele słów zaznaczyłem różnymi kolorami, żebyśmy zobaczyli pewną dynamikę tego tekstu. I gdy będziemy szykować naszą osobistą modlitwę, medytację z tą stronicą Ewangelii, to będziemy chyba musieli podejść do tego tekstu inaczej niż do innych tekstów, gdy mamy jakieś opowiadanie z pewną dynamiką. Tu mamy słowa Pana Jezusa ważne i każde chyba słowo wymagałoby jakiegoś zatrzymania się i pogłębienia znaczenia, sensu dla naszego życia. Dobrze, za duży ten wstęp. Ewangelia Świętego Jana, trzeci rozdział, wersety 14-21. Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, by jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Ewangelia Świętego Jana, rozdział 3, wersety 14-21. I tymi kolorami zaznaczyłem te słowa, które są słowami kluczowymi w całej Ewangelii Świętego Jana. Jest mowa o wierze, o życiu wiecznym, o sądzie, światło i ciemność, miłość, prawda. To słowa, które są bardzo ważne w zrozumieniu przesłania Pana Jezusa. Ale zobaczmy jeszcze szerszy kontekst tego spotkania Nikodema z Jezusem. Tydzień temu widzieliśmy Jezusa, który oczyszcza świątynię z drugiego rozdziału Świętego Jana.
Ten znak proroczy pokazuje, że oddajemy cześć Bogu, budujemy naszą relację z Bogiem, Ojcem, w duchu i prawdzie, tak powie Jezus do Samarytanki. I że to my jesteśmy świątynią ducha, że Jezus z Ojcem chcą rzeczywiście zamieszkać w naszym sercu, że Jezus proponuje nową relację do Ojca, nie relację, którą zdobywa się przez zasługi, przez ofiary, ale przez otwarcie się na dar Jego miłości. Nikodem. Nikodem przychodzi nocą do Jezusa. Nikodem w Ewangelii Świętego Jana pojawia się trzykrotnie w naszym opowiadaniu z trzeciego rozdziału. Potem będzie wspomniany w siódmym rozdziale, wersety 50-52, gdy Żydzi będą debatować właśnie w sprawie Jezusa, jakby się go najlepiej pozbyć. I potem w 19 rozdziale, w 39 wersecie, gdy jest opis złożenia ciała Jezusa do grobu. Jeszcze taka anegdotka o Nikodemie. Jest taka publikacja księdza Andrzeja Strusa, nieżyjącego już salezjanina, historyka, archeologa, który udowadnia, że grób Nikodema znajduje się w katedrze w Pizie. Jest to grobowiec, za chwilę zobaczymy zdjęcie, Abibo, Gamaliela i Nikodema, tych trzech świętych. Ten wizerunek grobowca pochodzi po pożarze katedry w Pizie z 1595 roku był ten pożar i odbudowano ten posąg, ten monument grobowy Nikodema, Gamaliela i Abibo. Dobrze, Nikodem przychodzi nocą do Jezusa, zaniepokojony tym znakiem, jakiego dokonał Jezus w świątyni, przychodzi nocą, aby spotkać światło. Tak się kończy Ewangelia Jana, byśmy mogli też powiedzieć, ale na odwrót. Judasz wychodzi z wieczernika, tak czytamy w 13 rozdziale, 30 werset, odchodzi od światła i wkracza w noc. A więc mamy dwóch bohaterów, jeden ten pozytywny, Nikodem, który nocą przychodzi do Jezusa, aby znaleźć światło, i Judasz, który jest w świetle i wybiera jednak noc. Dobrze, przejdźmy do naszej Ewangelii. Trzy główne tematy byśmy mogli wyróżnić w tych słowach Pana Jezusa. Pierwszy to kwestia życia wiecznego. Drugi to temat sądu. I wreszcie temat prawdy.
Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego. Jezus nawiązuje do opowiadania z Księgi Liczb z 21 rozdziału, opowiadania, którego dobrze znamy, które jest w schemacie klasycznym Starego Testamentu. Jest grzech, jest kara za grzech, tą karą były jadowite węże, jest nawrócenie, wołanie o pomoc do Boga i wybawienie. Mojżesz konstruuje węża miedzianego, kto spojrzał na tego węża, zostawał uzdrowiony. A więc mamy pewien schemat klasyczny Starego Testamentu, tej religijności fałszywej. Grzech, kara, nawrócenie, zbawienie, wybawienie. Jezus wykorzystuje to opowiadanie, by pokazać Boga innego. Jego Ojciec działa w inny sposób. Że zbawienie jest przez wiarę i otrzymuje się życie wieczne. Czym jest to życie wieczne? My często, i tak myśleli Żydzi w tej klasycznej religijności, że życie wieczne jest nagrodą za dobre postępowanie. A więc teraz muszę starać się i ewentualnie po śmierci otrzymam życie wieczne. Ale życie wieczne oznacza zupełnie coś innego. To jest rzeczywistość, którą możemy doświadczać w teraźniejszości. To nie oznacza wieczne, bo trwa na wieki, ale wieczne, bo jest pełnią życia. Chodzi o jakość tego życia. Ta jakość dokonuje się przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I to jest to doświadczenie, które już mogę doświadczać, przeżywać tutaj na ziemi. To nie jakaś przyszła nagroda, ale rzeczywistość. Jezus nie mówi, że kto w Niego wierzy, kiedyś otrzyma życie wieczne, ale już ma życie wieczne. A więc Jezus znowu szokuje, pokazując Nikodemowi, pokazując nam nową relację z Bogiem Ojcem, którą mogę już doświadczać w ciągu mojego życia. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg miłuje świat, nie jeden naród, nie tylko tych dobrych i sprawiedliwych, którzy dostaną nagrodę za dobre postępowanie, ale kocha całe stworzenie, kocha świat i chce, aby przez wiarę cały świat otrzymał, miał już życie wieczne. I przechodzimy do tematu bardzo trudnego dla nas, bo tak byliśmy też w prawdach wiary uczeni, że Bóg jest sędzią, że Bóg sądzi.
I czytamy dalej. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale by świat został przez Niego zbawiony. Bóg jest miłością. Daje wszystkim ludziom pełnię tej miłości, pełnię życia, nową jakość tego życia właśnie, którą nazywamy życiem wiecznym. A więc nie ma sądu, Bóg nie sądzi. Pięknie to ujął święty Paweł w liście do Rzymian. Otwórzmy może sobie szybciutko 8 rozdział listu do Rzymian. Czytam pierwsze wersety, pierwsze dwa wersety. Oto teraz nie ma wyroku potępiającego dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, gdyż prawo ducha, który daje życie w Chrystusie Jezusie, uwolniło cię od prawa grzechu i śmierci. Jeszcze werset 34, też 8 rozdziału listu do Rzymian. Kto wystąpi z wyrokiem potępiającym? Przecież stawia się za nami Chrystus Jezus, który umarł, co więcej, który zmartwychwstał i zasiada po prawej stronie Boga. A więc święty Paweł ujął to w bardzo syntetyczny sposób, że nie ma potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie, którzy wierzą. Na czym więc polega sąd i potępienie? Sąd, nie jest ze strony Boga, ale ze strony człowieka, który odrzuca tę propozycję miłości, który sam siebie wyklucza, który sam siebie osądza. Kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A więc sąd polega na tym, że to człowiek, odrzucając tą wizję miłości, wizję prawdy i światła, wybiera ciemność, zło i grzech. I sam się osądza, sam się wyklucza z tego projektu miłości. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. My dobrze wiemy, że to tak się dzieje. Kto żyje w ciemności, w grzechu, w śmierci, ten nie lubi właśnie być w świetle. I podsumowanie. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Kto spełnia wymagania prawdy, może inaczej, w Biblii Paulińskiej mamy to zdanie przetłumaczone, ten natomiast, kto żyje w prawdzie, zbliża się do światłości, aby jego czyny były widoczne jako dokonane w Bogu. A więc widzimy ten trzeci temat ważny, czym jest prawda. Dobrze wiemy, że temat prawdy to temat bardzo ważny w Ewangelii Świętego Jana. A więc prawda nie jest jakimś dogmatem. Prawdy się nie posiada. Prawdą się żyje. Prawdę się czyni. I to jest jakieś wielkie przesłanie dla nas. Co to jest ta prawda? To Jezus jest prawdą.
A więc jesteśmy zaproszeni nie do tego, że mamy posiąść prawdę, nie to, że ja mam prawdę, ale że ja jestem zaproszony, by tą prawdą żyć, by tą prawdą rzeczywiście dzielić się z innymi, by właśnie ta prawda stała się światłem mojego życia. <laughs> Jeszcze ostatnia taka uwaga, że ten temat jest bardzo złożony i wymaga wielu studiów i medytacji. Mój profesor w Rzymie, w Instytucie Biblijnym, Ignazio della Poterie, napisał rozprawę doktorską właśnie Prawda w Ewangelii Świętego Jana. Opisał to wszystko na ponad 1200 stronach, a więc temat może nie dla nas, ale temat na naszą modlitwę, by zrozumieć, że prawdy nie mam posiąść, ale prawda jest stylem mojego życia, jest światłością, jest miłością, jest wolnością, którą daje Jezus. Niech te słowa Ewangelii Świętego Jana umocnią nas na tej drodze wielkopostnej, ale przede wszystkim umocnią nas w tym doświadczeniu tajemnicy Chrztu Świętego, bo zostaliśmy właśnie włączeni w Chrystusa, który, jak przypominam, mówił święty Paweł, nie tylko umarł za nas, ale zmartwychwstał, zasiada po prawej stronie Boga i nieustannie wstawia się za nami. Niech to wstawiennictwo Jezusa pomaga nam wybierać drogę światła, drogę prawdy, drogę wolności. Błogosławionej niedzieli, dobrej modlitwy. Amen.